Jestem przed budynkiem Senatu Francuskiego, za którym jest Park Luksemburski, a ja idę w tamtym kierunku, za mną w stronę fontanny Świętego Michała i katedry Notre Dame. Bar oczywiście niesie w sobie treść religijną, bo jest w nazwie e, Święty Michał Archanioł. W dziewiętnastym wieku e, bardzo antyklerykalne środowisko tejże, tejże dzielnicy, która, które, e, która jest to szósta dzielnica, właśnie łacińska, między szóstą a piątą dzielnicą, e, przechrzciły trochę nazwę tej ulicy na Bulmisz, czyli takie troszeczkę kpiące z e, świętego Michała nazwę. E, ślady tego antyklerykalizmu jeszcze widać tam za mną, widać ruiny jednego z oddziałów opactwa największego w Europie z Cluny, który tutaj został zburzony przez rewolucję. Widać za mną takie e, ruiny. A poza tym tutaj widać przy klasztorze dawnym benedyktyńskim ruiny term, czyli ciepłych łaźni, jak się okazuje, rzymskich. A ja teraz pójdę w dół bulwaru Świętego Michała w stronę fontanny Świętego Michała. Znajduje się na placu Świętego Michała, które związane jest z bardzo ciekawymi różnymi anegdotami. Między innymi pisał o tym Hemingway, o tym placu. W sześćdziesiątym ósmym roku zeszłego wieku były tu walki młodzieży lewicującej z policją, bardzo krwawe. Tu jest dosłownie za tym czymś siwym jest fontanna Świętego Michała, ale jej nie widać, bo jest w remoncie, a miał pierwotnie tu stać pomnik Napoleona, bo Napoleon bardzo lubił sobie stawiać pomniki, a tam dalej już jest rzeka Sekwana, zaraz tam pójdziemy. Ta dzielnica łacińska słynie właśnie z tych bocznych uliczek, w których są różne dziwne e, gastronomiczne punkty, e, teatry, kilka teatrów. Tam dalej jest właśnie ogród luksemburski, który jest też bardzo fotogeniczny. No i te kawiarenki. Za tą szarą zasłoną znajduje się dwudziestoośmiometrowej wysokości pomnik świętego Michała Archanioła, który zabija smoka symbolizującego szatana. Po prawej stronie jest plac Świętego Michała, który przed chwilą nagrywałem. Tu w dole jest Sekwana, jej lewy opływ wyspy.
Na której znajduje się concierge, Conciergerie, czyli pierwotny pałac królewski francuski z kaplicą królewską, świętą kaplicą się nazywa, której czubek tu wystaje, a której nie udało mi się jeszcze nigdy zwiedzić ze względu na ogromne kolejki, a warto, bo to jest bardzo piękny kościół. I jak my się tutaj o, przekręcamy i widzimy katedrę oczywiście paryską i bulwar wzdłuż Sekwany. Ciekawo, taką ciekawostkę, że regularnie zdarzają się świadectwa ludzi, którzy przyjechali turystycznie do katedry, żeby ją po prostu tylko zwiedzić. I ponieważ jest tam dyżur spowiedziowy, księża spowiadają cały dzień, to okazuje się, że dość liczne są przypadki, gdzie te osoby są tak poruszone wizytą w katedrze, że postanawiają się często po kilkudziesięciu latach wyspowiadać. I są to bardzo głębokie świadectwa nawrócenia. Robi się dosyć ciemno i zimno. Pójdę tutaj tą keją wzdłuż Sekwany w stronę widocznego tam muzeum w Luwrze, niedawno pozbawionego insygnii królewskich podczas kradzieży, w stronę placu Concorde do stacji metra powrotnej do domu.